Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak można zrobić takie fajne bombki z włóczki. O. I to jest bardzo fajny sposób na pozbycie się resztek włóczek. Bombki są bardzo fajne, szybko się robi, one są zrobione z kółeczek. Robi się 8 kółek i potem się łączy tutaj innym kolorem. Składa się na pół i wychodzą takie oto bombki. Bardzo fajne, fajny sposób, a naprawdę urozmaicą nasze ozdoby na choince. Oczywiście nie muszą być na choince, można je sobie powiesić na przykład na gałązce choinkowej, na stroiku, na przykład w wazonie parę gałązek choinkowych i powiesić sobie takie bombeczki. One są małe, oczywiście jeśli chcesz dużą, no to trzeba odpowiednio zrobić większe te kółka, ale takie są w sam raz. Różne kolory, tutaj nie ma żadnego ograniczenia, mogą zielone, czerwone, niebieskie, inne kolory też. Ja akurat teraz na filmiku będę szydełkować kordonkiem żółtym i kordonkiem, gdzie on jest, wykończenia zrobię białe, bo tak jakoś mi pasuje białe wykończenia. I szydełko 2 mm, odpowiednie oczywiście do grubości włóczki. Więc szykujemy sobie włóczkę. Tutaj akurat z kordonka się nie nadaje, musi być włóczka. I żeby bardzo grubej włóczki nie było, ponieważ potem tutaj jak się łączy te brzegi, one się mogą właśnie tak wyginać. Ta czerwona bombka tutaj była zrobiona z takiej grubszej włóczki i już widzę, że ona mi się po prostu zamyka do środka. Więc nie robimy z bardzo grubej włóczki, takiej na szydełko 2, ewentualnie 2,5 mm, grubej nie, ponieważ no, po prostu będzie się ta bombka zwijała. A naprawdę bardzo efektywnie <laughs> wygląda. Oczywiście ją trzeba później ułożyć i powiesić. Także zabieramy się do pracy i widzimy się za chwileczkę. Ja mam tutaj już włóczkę przygotowaną. Zaczynamy od zrobienia magicznego kręgu.
Magicznego kręgu. Trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I robimy jeszcze 11 słupków w magicznym kółeczku. Raz, dwa, trzy i tak 12 słupków. Kiedy mamy już zrobionych 12 słupków, zaciskamy tutaj nasze kółeczko i raz, dwa, trzy, oczko ścisłe w trzecim oczku. Mamy kółeczko zamknięte. Teraz podwajamy ilość słupków, więc będziemy robić dwa słupki w jednym oczku. Trzy oczka łańcuszka na słupek, jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu i na następnym słupku dwa słupki. Raz i dwa. W kolejnym słupku raz i dwa. Raz i dwa. I tak robimy całe okrążenie i będziemy mieć 24 słupki. Mam zrobione już 24 słupki, czyli dwa słupki w jednym oczku z poprzedniego rzędu. I teraz raz, dwa, trzy, w trzecim oczku oczko ścisłe. I trzeci rząd. Tutaj będziemy po jednym słupku dorabiać, czyli mamy trzy oczka łańcuszka na słupek i na następnym słupku dopiero dwa słupki. Raz i dwa. Słupek na kolejnym, dwa słupki na następnym. Raz, dwa. Słupek na następnym, dwa słupki w tym jednym na kolejnym słupku. I tak lecimy sobie do końca. Słupek, dwa słupki, słupek, dwa słupki, słupek, dwa słupki. I tak na około. Ja już skończyłam. W sumie wyszło nam 36 słupków i kończymy na dwóch słupkach w jednym oczku i raz, dwa, trzy, trzecie oczko, oczko ścisłe. Oczko łańcuszka i odcinamy niteczkę.
I takich kółeczek robimy jeszcze 7. W sumie mamy mieć 8 takich kółek. Więc zróbcie sobie te 7 dodatkowo jeszcze. Oczywiście ja też będę robić, tylko już poza kamerką, żebyśmy mieli w sumie 8 takich kółek. I spotykamy się za chwileczkę. Ja już zrobiłam tutaj 8 kółeczek. 2, 4, 6, 8. I teraz bierzemy sobie białą nitkę, biały kolor i bierzemy jedno kółeczko i drugie kółeczko i zbliżamy je tak jakby pleckami. Tutaj mamy lewą stronę, tutaj mamy lewą stronę i przykładamy do siebie, żeby było równo. I teraz będziemy robić półsłupki przez dwie tutaj przez dwa nasze kółeczka, czyli musimy się wbić tutaj przez dwie pętelki i na drugim też dwie pętelki. Bierzemy białą nitkę i tutaj robimy półsłupek. Potem tą niteczkę się włoży pomiędzy i robimy, tutaj już mamy jeden półsłupek, robimy takich półsłupków w sumie 18. Tylko tutaj trzeba uważać, żeby przez wszystkie cztery pętelki przeszła nam nitka, żeby się te kółeczka połączyły. Tu mamy drugi, tu mamy trzeci, czwarty, czwarty, tu mamy piąty. I tak sobie zróbcie w sumie, żeby było 18 słupków. Czyli tak mamy 16 na kółeczku, czyli tak do połowy, żeby zrobić 18 półsłupków przez dwa te nasze kółeczka. Ja tu już zrobiłam pierwsze 18 półsłupków i teraz odcinamy tutaj niteczkę.
O, mamy tak. I teraz będziemy przyszywać tak jakby kolejny nasze kółeczko. Zwijamy sobie, znaczy tak, bierzemy to tak na pół, bierzemy kolejne kółeczko, znowu pleckami przykładamy i robimy to samo. Czyli mamy tutaj przez ten kółeczko, to luźne. Tutaj mamy już półsłupek zrobiony, więc w następny się wbijamy. Bierzemy białą niteczkę i robimy znowu to samo, czyli półsłupek, tutaj taki pierwszy i kolejno robimy 18 półsłupków. Mamy 2, 3, 4, 5, 6, 5, tu jest szósty i tak znowu do 18 półsłupków. Doszłam tutaj do 18 półsłupka i znowu wyciągamy niteczkę, odcinamy tutaj ten kawałek, wyciągamy niteczkę, tutaj zabezpieczamy i znowu już mamy dwa ramionka naszej bombki. I teraz znowu kolejne kółeczko. Ja Wam jeszcze jedno pokażę, a potem te pozostałe już zrobicie sobie sami. Przyklejamy tymi brzuszkami, tymi pleckami, czyli lewą stroną do siebie. I znowu szukamy tutaj półsłupek, jest już jeden zrobiony, więc tu ten drugi będziemy się wbijać. Czyli pierwsze kółeczko przez dwie pętelki i drugie kółeczko przez dwie pętelki. Bierzemy białą i robimy pierwszy półsłupek.
Mamy jeden półsłupek i znowu przez jedno kółeczko się wbijamy, przez drugie kółeczko i drugi półsłupek. I potem znowu pierwsze kółeczko, drugie i kolejny półsłupek. Jedno kółeczko, drugie kółeczko i półsłupek. I tak do końca, tutaj do 18. I tak powtarzamy z tymi, co nam zostały kółeczkami. Pleckami zbliżamy i tutaj w kolejności następny półsłupek i znowu 18. I spotkamy się, jak już będziemy mieć wszystkie kółeczka tutaj wrobione. Wychodzi nam takie coś. Potem będziemy zawiązywać tą naszą bombeczkę. Także na razie zróbcie sobie wszystkie kółeczka po 18 półsłupków, tutaj jakby do połowy, pleckami tak jakby przyklejone do siebie i 18 półsłupków. I widzimy się za chwileczkę. I ja już tutaj zrobiłam wszystkie nasze kółeczka. Wszystkie kółeczka są zrobione. I teraz jak już mamy przymocowane ostatnie kółeczko, tutaj też odcinamy nitkę, zabezpieczamy i teraz robimy, wyszło nam takie coś. I teraz te dwie połówki naszych tutaj ostatnich kółeczek, pierwszego i ostatniego, robimy tak samo. Potem będziemy chować tutaj te wszystkie niteczki. O. Przyklejamy sobie dokładnie pleckami i szukamy tutaj półsłupków wolnych, znaczy tych wolnych tutaj tych miejsc na kółeczku. I znowu bierzemy niteczkę i przymocujemy jeden półsłupek i tak samo robimy przez wszystkie tutaj te pętelki, przez 4, przez 2 i przez 2. O! I znowu tu jedna, tu druga połóweczka i półsłupek. Kolejne, kolejne.
I tak zróbcie sobie do końca. Kiedy mamy już tutaj wszystkie półsłupeczki zrobione, wyciągamy niteczkę, odcinamy, bo na razie nam nie będzie potrzebna. Tutaj zaciskamy i mamy o takie coś. I teraz bierzemy sobie po jednej naszej niteczce białej z jednego i drugiego i po prostu zawiązujemy na słupek, na węzełek po dwie niteczki. Tu mamy związane, to już możemy sobie do środka to powkładać. Teraz mamy kolejną jedną, kolejną drugą i wiążemy na supełek i możemy włożyć do środka. Potem znowu wolną jedną, wolną drugą i wiążemy na supełki, żeby nam się nie... Aha, tu jest zawiązana. Żeby nam się nie rozwiązały. I do środka wkładamy. I kolejną. Dwa i do środka. Tu już mamy wszystkie. I tak samo robimy z dołem. Tutaj też po dwie niteczki wiążemy razem. Kiedy mamy już tutaj wszystko pochowane, o, tu już jeszcze nie miałam zawiązanej ostatniej. Chowamy wszystko do, możemy się posiłkować szydełkiem. Chowamy wszystko do środka. I teraz w międzyczasie robimy sobie łańcuszek z 50 oczek. O, 50 oczek łańcuszka mamy tutaj już, ja już sobie wcześniej zrobiłam. Wkładamy sobie do środka, szykujemy sobie igłę. Szykujemy sobie igłę, taką z grubszym tutaj oczkiem, żeby nam nasza włóczka przeszła. No, nawlec sobie. To jest.
Już sobie nawlekłam i teraz przez te ostatnie tutaj, przez pierwsze półsłupki wbijamy sobie, no na przykład przez 3, przeciągamy niteczkę, tak żeby nam tutaj końcóweczka została. I dalej. Pierwszy półsłupek, pierwszy półsłupek. Możemy sobie przewlec też tą naszą zawieszkę, o tak, przez te oczka, żebyśmy miały na szydełku, żeby one były, te łańcuszki przymocowane, żeby nam nigdzie nie wypadły. I znowu przeciągamy. Możemy sobie podnieść. O, żeby nam się tutaj ta końcóweczka nie schowała do środka. Tu mamy jeden półsłupek i tutaj żeśmy już zaczynali, tak? Czyli jeszcze raz przez ten półsłupek. Tutaj możemy już końcóweczkę odciąć i teraz mocno związujemy. Tak i tak. I tutaj górę bombki mamy już zrobioną. To potem wszystko te takie kółeczka, wszystko się potem rozłoży. Teraz musimy zrobić to samo na dole. Więc znowu mamy niteczkę i wbijamy się w te tutaj na końcu te półsłupki, na przykład przez 3 i przeciągamy, pilnując, żeby nam tutaj ten końcówka nitki się nie schowała. Raz, dwa, trzy. Przeciągamy. O, i tu nam jeszcze zostały dwa. Raz, dwa. O, przeciągamy, odcinamy i związujemy. O, Tutaj to dochowamy do środka, tylko trzeba sobie wziąć cieńsze szydełko. Próbujemy szydełkiem wepchnąć tutaj do środka. I tutaj to samo. Ja muszę sobie znaleźć mniejsze szydełko. I nasza bombka jest już gotowa. To trzeba wszystko potem wyprostować, ponaciągać i bombeczka oryginalna, fajna, kolorowa. Fajny sposób na pozbycie się takich zalegających włóczek, końcóweczek. Można sobie zrobić różnokolorowe takie bombeczki. Tutaj mam czerwoną i tutaj mam jeszcze zieloną. O. I to są moje bombki. Już tutaj gdzieś zgubiłam zawieszkę. Niedokładnie było związane. Nie szkodzi. I takie bombeczki sobie można powiesić na choineczkę. Także mam nadzieję, że filmik się podobał. Łatwa bombeczka, szybko się robi, a naprawdę bardzo fajnie wygląda. W kolejnym filmiku, może nawet już niedługo zacznę nagrywać, będziemy robić sobie taką serwetkę kwadratową metodą filetową z motywem świątecznym. Będziemy robić z serii szydełkowanie w ciemno, ponieważ dużo czasu zajmuje zrobienie serwetki filetowej, więc ja od razu na filmiku będę robić tej serwetki. Nie będziecie widzieć, jaki jest efekt końcowy, więc mam nadzieję, że Wam to przypadnie do gustu. Ja będę robić białą włóczką z domieszką takiej srebrnej. Potem wykończymy to innym kolorem naokoło. Będzie to kwadratowa serwetka i motyw świąteczny. Fajna jako podkładka. Ja będę robiła kolorem białym. Można robić oczywiście innym kolorem. Także zapraszam Was serdecznie, śledźcie kanał. Kto nie subskrybuje, niech zasubskrybuje, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. Lajkujcie, komentujcie, będzie mi bardzo miło i do usłyszenia. Mam nadzieję, że już niebawem i że zdążymy zrobić tą serwetkę przed świętami. Cześć!